Cześć, jestem Sonia Egner. Jestem profesjonalną tancerką klasyczną.
Nazywam się Piotrek Winiarski, moja ksywa to Axel. Tańczę breaking od ponad dziewięciu lat.
Cześć, jestem Marta i na co dzień sobie tańczę i się uczę.
Hejka, siemanko, nazywam się Aleks Kwiatkowski, pseudonim artystyczny na scenie street dance'owej Aleksiej.
Cześć, nazywam się Daniel Wierzchowski, tańczę shuffle dance od dwóch i pół roku.
Nazywam się Klaudia Sadło. Taniec to jest trochę taki mój sposób na dowartościowanie się.
Przede wszystkim jest to bardzo duża część mojego życia.
Taniec to dla mnie przede wszystkim praca nad sobą i nad swoją karierą zawodową, że to jest coś, co chcę robić w życiu. I dalej tak jest.
Stał się ważną częścią mojego życia.
To naprawdę jedna z najciekawszych rzeczy, jakie mogę robić w wolnym czasie.
Szczęście to, myślę, akceptacja.
To uczucie, że jest się do czegoś potrzebnym i że robisz to, co lubisz.
E, lubię e, czekoladę. <laughs>
Mm, podróżować, myśleć, słuchać muzyki, <laughs> tańczyć.
Młodość to głupota i nauka.
Odpowiedni czas na nieodpowiedzialność.
Powinno się go jak najlepiej wykorzystać zawsze.
Jakby rzeczy, które się dzieją za młodości, trochę definiują ciebie w przyszłości.
Gdybym urodziła się drugi raz, pewnie bym sięgała po swoje.
Efektywniej wykorzystałbym stracony czas.
Patrząc na swoje życie wstecz, chciałabym być dumna z większości rzeczy.
Chciałbym zobaczyć siebie tak szczęśliwego jak teraz za dziesięć lat.
Chciałbym, żeby moja przyszłość była jak najlepsza, po prostu.
Chciałabym być młodsza o dziesięć lat.
<laughs> Aleksie sprzed pięciu lat. Nie śpiesz się.
Bądź cierpliwy.
Żeby nie sugerować się opinią innych.
Zacząłem wszystko to, co robię teraz, jak najwcześniej.
Nie denerwuj się, uwierz trochę w siebie, masz prawo popełniać błędy.
E, powiedziałabym sobie, mm, nie przejmuj się tym, co myślą inni. Rób swoje, e, kochaj i tańcz. <laughs>